Mój pan, idzie mój pan.
User joined your channel.
Ale zajujemy. Ej.
Dobra, koniec, starczy, naprawdę koniec i zbieramy się.
No,
Nie, stop, stop.
To ja tu rządzę.
Jak już mówicie o zbieraniu, To odmówimy teraz tak, odmówimy tajemnicę Różańca Świętego, tajemnica radosna. A nie, dzisiaj jest wtorek, nie, dzisiaj jest środa, nie? To tajemnice chwalebne, tajemnice chwalebne.
Dobra, cicho, koniec.
Cicho.
Tajemnicy.
Nie pierdalaj mi się, bo teraz będą chwalebne.
Ej, a jak nie wierzymy?
Zmartwychwstanie Pana Jezusa.
Czekajcie, czekajcie, mam sprawę. Mam sprawę.
Ej, stop!
Nie, nie dostaniesz rozgrzeszenia.
Na chwilę!
No nie na chwilę, nie da się rozgrzeszenia na chwilę.
Ci zajebie przez kabel.
Ja ci zaraz przez kabel
Kurwa we.
Dostaniesz z granata zaraz.
Wyłącz go!
Wyłącz, wyłącz.
Oto moje serce
Mutujemy geja.
Lecimy, hard party.
No kurwa, hard party ty będziesz miał...
No.
Ty, Gimbus, bo się zapowietrzysz zaraz, ty.
A może to
Ściśnij zwieracze, ściśnij to.
Kurwa, cwaniaku jebany mam. Jak się wkurwię, to cię zabiję.
Daję.
Ja pierdolę.
Nawaliłeś.
Bez beki, stary.
Nie, nie wierzycie?
Daję.
Daj. Zabijesz.
Zobaczycie.
Już idzie po mamę.
Mama, mama, mama.
Idź po księdza.
A nie, jego mama spoko jest, w łóżku też.
No wiem, mówiłem to w nocy.
Ty, powiedz mamie, żeby mi nie przychodziła dzisiaj do mnie, bo mam odkurzacz pod biurkiem, się nie zmieści, nie?
No, a twoja stara ma wytatuowany na dupie napis wol śmiało.
Tak.
No, bo ja stara się wypinała za 15.
Ale
No dobra, zamknij ryj, bo cię kurwa zabiję.
Morda.
No morda.
Morda.
Ej, nie słuchaj, nie słuchaj.
Ej, dobra, jak mnie już zabijesz, to ja zmartwychwstanę, wiesz o tym.
Nie.
Ej, jak tam mama? Dupa ją boli?
Pojebało cię, jak ja cię zabiję.
Mama dupa boli, zapytaj.
Kurwa, i niech zmieni tą jebaną szminkę, bo kurwa mam już cały czerwony, no.
Kurwa, A ty jesteś chuj.
Ty właśnie, ty powiedz jej, żeby nie... Słuchaj, jak klęka do miecza, to powiedz, żeby nie używała szminki.
Dobra,
Bo się potem rycerze śmieją.
Chwila, chwila. Posłuchajcie, posłuchajcie. Posłuchajcie. Jesteście takie cioto, że nie umiecie pojechać po danym gościu, tylko musicie jechać po jego rodzicach?
Tak, tak, tak! My jesteśmy taką ciotą, a ty się zapowietrzysz, a my jesteśmy taką ciotą, a ty robisz mi tu, a ja robię ci tam. Rozumiemy się?
Się zebrały.
Kolej macie pisa szmaty.
O, szmaty.
Co ty do mnie...
No kurwa gówno szmato.
Dobra, nie
Ale
A ty jesteście cholera, zginęliście mi.
Wołam kulę.
Dam szmatę zaraz, kurwa, będziesz mi niebo chmury pucował,
Wiem, że o to może kula to jest, rzeczywiście.
Ej, ale dobra, dobra, ej, White, cicho, cicho, cii.
Kurwa, szmato.
Dobra, zamknij mordę, na chwilę. White, powiedz tak, kto zaczął nas starą, my czy on?
Twój stary wypierdala!
No, no widzisz.
Channel timed out.
Co za debil.
Ale nie płacz już.
User entered your channel.
Wypierdalać. Idźcie sobie
No i zbawienia nie
Może zmądrzeje chłopak.
No.
Słucham, słucham. Papieski, dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dostałem zaproszenie, dobra, możecie sobie już iść.
Nie rzucaj się tak kurwa, nawet ci na żartach ale.
Manieczkowy strona. Energy 2000, zapraszam.
Ej, idziemy na dół!
Weź muzykę zostaw.
Ej, na ósmy chodźcie.
Ósemka.
User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel.
Proszę.
Ave, Ave Cezar.
Czekajcie,
Panowie, ognisku się, ej. Kultury, no.
Co jest? Kochany?
User left your channel.
No proszę wam no już, w tym momencie, no.
User joined your channel.
Zbawienie.
Chłopaki.
User joined your channel.
Padowa.
Idź pakuj się z całą rodziną na taczkę i zjedź z górki.
Okej, już jadę.
Ej, no jakaś chyba jest, nie?
Rzekło mnie.
Padowa.
Dobra, idźcie sobie na internetowe kółko różańcowe.
No nie wiem, naprawdę wypadł.
Nie.
Maria.
Chłopaki, ej, idziemy na pierwszy pokój, dawać, idziemy na pierwszy.
Dobra.
Nie, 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 jeszcze jest jedna piosenka.
Left your channel. Switch. User joined your channel. User joined your channel.
Ale
Gdzie tam, gdzie tam?
Ja pierdolę.
User joined your channel.
Gimbus przyszedł mi hejtować.
Gdzie oni uciekli? Nie są.
Gimbus przyszedł.
O.
Dawaj, dawaj, Gimbus.
Gimbus,
Nie chcę was wyrzucać, ale wypierdalać.
Dobry żart, dobry żart.
User left your channel.
Ale mnie rozbawił.
Echłe, echłe, echłe.
O kurwa.
Dobra, idźcie sobie, ja pierdolę.
I śmiechowy jest.
Echłe, echłe, echłe.
No już dostałem rozgrzeszenie, no.
O, już przyszedł Gimbus. Och, jak hejtuje.
A kto tutaj przyszedł za nami jak pies? No chyba nie my.
No właśnie.
Twój stary.
O, przyszedł.
Co kurwa jedziesz na starych frajerze jebany?
Kurwa, no.
Oddaję ci szmatę.
Dobre.
Tak cię stara na.
No tata.
A ciebie kurwa pozywała ojciec, zamknij ryja jebany szczylu.
Jebany szczyt. Dobra, nie
Zacinasz się, gnoju mały.
Ty, wiesz jak cię stara woła, Gimbusie? Ja ci zaraz powiem. Poczekaj.
A musi przemyśleć.
Nie przemyśleć, muszę puścić.
SS.
Czekaj, minuta.
To tu jest z ziomków, powiedz mi, bo ja nie ogarniam.
Ja.
No, na bank, na pewno.
Taki ten, Liszka z pedalskim głosikiem.
O!
A Józiu jest? Józiu?
No jestem.
A, Jezus, może być. Czekaj, bo tam się w krzakach.
Ja się, wiesz co, modlę w ciszy na razie.
No kurwa, masz.
A tam jakieś łebki przyszły za tobą?
Ej, panowie, wiecie jakiego Gimbusa stara... Wiecie jakiego Gimbusa stara woła? Wiecie czy nie?
Nie.
Nie, nie.
Zabawne kurwa, tyra, stary.
No zabawne, bo się śmieją, ale
Sam zaczynasz, na serio, bo to jest...
Kurwa, ja pierdolę, ale z was wszyscy kurwa debile, frajerzy, kurwa. Jesteście kurwa nie do...
Ra, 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 ra.
Zaraz taką apokalipsę zrobię, że się
Idź się wróć, tym balem.
No już.
Ej, panowie, wiecie co wam powiem?
Stój, stój, stój. Idziemy na trójkę, bo tam admin.
Ej, ej, że go nie hejtujemy, a potem a za nami ten przylaz.
Dawać na trójkę, tam jest admin, ej.
Nie, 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 lepiej nie, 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 bo nas pobanuje, nie. Panowie, ja wam powiem, ej, do Gimbusa mesza. Wiesz co, Gimbus?
Na ósemkę, na ósemkę.
Ty, gdzie jest ten Mati? Czekajcie, chodźcie do...
Ósemka.
Mat, wiesz co? Gimbus.
I znowu wszyscy zgadłem?
Wypad!
Nie.
Ej no ludzie,
Myślisz, że się książę nie umiał hejtować, ty kurwa Gimbusie jebany?
Ty kurwa zamknij ryj, szmato.
Ja cię kurwa znajdę, gościu! Mam już numer!
No znajdź kurwa, dobra weź ja to.
Jezus wie wszystko.
Zrywać.
Disconnected.